To okno otworzyli momentalnie. Momentalnie. Tylko jest urwane, pękło tylko to zabezpieczenie. A i drugie też. I tam gdzieś uciekli. Jesteśmy w Norauto. Zobaczymy, ile kosztuje wymiana oleju. Olej mam, filtry mam. Sama wymiana. I czy będą mieli termin. Zobaczymy zaraz. Słuchajcie, właśnie próba włamania do naszego samochodu. Aga jest w sklepie, ja zostałem w samochodzie, bo byłem zmęczony. Zobaczcie, wyrwali nam okno i chcieli wejść do środka. Na szczęście miałem gaz koło siebie, wstałem i zacząłem im psikać, ale uciekli. Ja pierniczę, normalnie na parkingu. Zobaczcie, kurwa mać, co się dzieje, nie? Okno mamy rozwalone, nie? Oh fuck. Oh, fuck. Tak wygląda właśnie okno. Próbowałem trochę wyczyścić. <coughs> Walnąłem tym gazem. Wyłamane tutaj. Słuchajcie, otworzyli to momentalnie. Była chwila, moment. Nie było żadnego problemu. Po prostu wziął, wyrwał. Słyszałem, myślałem, że to Aga się dobija do samochodu. Chcę otworzyć. Chciałem otworzyć jej drzwi. I nagle patrzę, gościu wkłada rękę do środka. Wyskoczyłem z łóżka. Od razu gaz. Fuck, no. Słuchajcie, w centrum mnóstwo ludzi się kręci. Zero kamer oczywiście. I dwóch gości od razu uciekło w tym kierunku gdzieś. I tam gdzieś uciekli. Okej, regiel był otwarty, może dlatego ich skusiło to. Dwóch gości, jeden e, czarna bluza z kapturem, na czarno ubrany cały gościu. Młody chłopak. To okno otworzyli momentalnie. Momentalnie. Tylko jest urwane, pękło tylko to zabezpieczenie. A i drugie też. Okej, i drugie też. Także te zabezpieczenia to w ogóle to jest moment, żeby otworzyć. On to wyrwał i rękę chciał włożyć, otworzyć drzwi. Wszystko, żebyś nie dotknęła, bo ja tu muszę wyczyścić.
Trzeba to wyczyścić. Miałam w ręku już rękawiczki, chciałam kupić, ale z tego wszystkiego wszystko zostawiłam w sklepie, nie?
Teraz muszę to wszystko rozebrać. Trochę ochłonąłem, ale już naprawdę
I teraz musimy co naprawić tak, żeby one było w miarę
To musimy tak zrobić, żeby ono było zamykane.
działało, zamykane.
Uchwyty, uchwyty, jakie uchwyty kupimy na pewno w sklepie, bo one są wymienialne. Najbardziej <clears throat> chodzi mi o tą żaluzję. <clears throat> O tą żaluzję. Nie wiem, czy to...
Boże, to jest, to wszystko jest zagazowane jeszcze. <clears throat> Aż mnie kręci w tym.
Nie wiem, czy to można jakoś wysunąć i wsunąć. Zobaczę, bo...
A to musisz zbierać całe okno.
No muszę, żeby to, wiesz, żeby to zwinąć, to jakoś muszę to wszystko porozbierać. Generalnie okno się zamy- zamyka na jeden tylko, na jeden zatrzask, który jest z tej strony, a te dwa pękły po prostu na momencie. To była chwila, moment, tak? Myślałem, że Aga się dobija do samochodu i chciałem jej otworzyć auto i już chwytałem za kluczyki. I... <coughs> I słyszę, że, że ktoś coś wyrywa. I patrzę, gościu wkłada rękę przez tą osłonę. I tylko wziąłem gaz, <clears throat> psiknąłem, akurat ta osłona osłoniła jego twarz, bo by dostał, dostałby prosto na twarz z gaza i to konkretnie. Już by na pewno nie wstał. Na pewno by już tu leżał.
No dobrze, że mieliśmy gaz.
Nie były założone rygle na zewnątrz, dlatego też, no... Wiadomo, a ja spałem, tak? Spałem, no leżałem sobie.
Czyli, czyli powinniśmy zasunąć te rygle, mimo tego, że ty byłaś w środku, nie? Zobaczcie, nigdy nie zostawilibyśmy auta samego.
Nie, zawsze, zawsze jak wychodzimy, zamykamy wszystkie, wszystkie zabezpieczenia, chowamy wszystko do sejfu, także nie ma najmniejszego, nie, nie boimy się, że ktoś zabierze nasze kosztowności, tylko najbardziej chodzi o szkody, które może wyrządzić i, i no akurat w tej sytuacji tak się stało, no.
Szkoda, tak.
I tak naprawdę ta, ta, ta butelka dokładnie wystarczyła na jeden strzał, także celny strzał, ale znaczy jak, jak masz jeden yy, i niecelny strzał, to to już nie pomoże, nie?
Takie malutkie. Ten jest pusty już prawie.
Tu już na pewno nic nie ma.
To teraz się będziemy po prostu modlić o to, żeby drugiego już nie wykorzystać w ogóle.
No, najlepiej. No zdarzają się takie rzeczy, no. Już troszeczkę ochłonąłem, ale szlak mi trafia, nie? Jak sobie pomyślę. Może jakby... <laughs> Może były takie sytuacje, gdzie zaparkowaliśmy samochód pod marketem i ktoś przychodził, widział, że auto jest zabezpieczone, rygiel zasunięty i stwierdził, dobra, nie, nie, nie będziemy wchodzić do tego samochodu, tak?
No tak, ale tutaj skusiło ich ewidentnie to, że rygiel nie był zaciągnięty.
Skusiło ich tak, że, że rygiel nie był zaciągnięty, no. To przy okazji sobie zrobimy mały kącik majsterkowicza.
<laughs> W takich okolicznościach.
E, tutaj mamy taką sprężynę. Teraz będziecie widzieli, jak wygląda okno od środka. Jest taka sprężyna w środku i tym akurat najpierw nakręcamy i wstawiamy tutaj. Najpierw nakręcamy <clears throat> i wkładamy w środek, a z drugiej strony <clears throat> mamy taki plastik na dwie śrubki
Ktoś przyszedł i ogląda samochód i macha ręką.
i na dwie śrubki. I to akurat możemy sobie zmienić naciąg tej rolety, czy ona ma się podnosić mocno, szybko zwijać, czy, czy wolno zwijać. Ale to sobie później zrobimy. Rozerwaną tą roletę z drugiej strony tutaj Wkładamy nóż. Oczywiście ja to robię pierwszy raz, tak? To jest tylko intuicja podpowiada mi, jak to powinno być rozłożone. Bo na pewno to o. I to jest cały bajer. I to włożymy sobie, zrobimy podwójną zakładkę. Może to przy czymś przeszyjemy, żeby to...
Czym?
Zobaczymy, no. Może skleimy. No i teraz to wyciągniemy całe. O.
Jezu, ile gazu jest na tym, na oknie.
Mhm.
W ramce.
Nie, no to powinno się schować, to powinno wejść do środka.
O ile, żeby nie wyłaziło później.
No to dlatego mówię, że tak myślałem, żeby to dwa razy zawinąć.
A nie będzie za krótka?
No właśnie muszę zobaczyć, bo
Ona jest chyba wyrwana. Przed.
jeszcze musimy zobaczyć, co zrobimy z tym. Nie wiem, jak to rozebrać. A może to się po prostu tylko wsuwa. No. Czy...
Mm, mm, mm. Ten pręt musiałabyś wypchnąć, tylko ja nie wiem, czy on jest przy...
A, tak. Tak to wyglądało. Tutaj wchodził środek. Tutaj markiza, o tak, w ten sposób. Przechodziła przez środek. Tu. Co włożę. Aj, nie z tej strony, z tej strony, o. O, w ten sposób, tak wchodziła, o tutaj. A w środku tutaj był właśnie taki plastiko, taka plastikowa linka. I teraz chcę to założyć bez tego przeszywania, bo nie mamy maszyny. Tylko muszę zobaczyć, ile potrzebujemy tutaj. To musi być tak, w ten sposób. W ten sposób trzeba odwinąć, o tak. To trzeba by gdzieś zagiąć. Ej, dobra, znalazłem takie coś. Także będziemy montować tym, okej. Dobra, tutaj jeszcze skleimy, tak? Żeby to po prostu. No dobra, to co? Na pewno musimy wyciągnąć też te spinki.
Dobra, i teraz tak, to jeszcze, jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz bardzo ważna. Po drugiej stronie klips. O, ten klips tutaj, który otwiera i zamyka. Tutaj powinien wchodzić w środek, ładnie, tak. Dobra, i to chodzi tutaj. Dobra. Są całe, dobra, naciągniemy sobie to. To wygląda w ten sposób, o. Także tu tylko się wsuwa. A z drugiej strony zakładamy taki plastik. Plastik, o. Ok, to już mamy. Przystępujemy do montażu. Eee, oczywiście, jeśli byście chcieli wymienić sobie taką, taki uchwyt, jak wam ktoś się włamie albo pęknie, to kosztuje, widziałem, po sześćdziesiąt osiem złotych na takiej znanej aukcji polskiej. A tutaj ta strona i ten uchwyt występuje tylko z siłownikiem. Cały siłownik trzeba kupić i komplet na jedno okno kosztuje sto osiemdziesiąt złotych znalazłem. No ale też znalazłem po trzysta coś, nie wiem czym to się różni. Także naprawione. Myślę, że warto mieć taką taśmę aluminiową. Zastosowanie ma bardzo szerokie. Można ją używać również do Webasto, gdzie chcielibyście połączyć rury, bo jest odporna na, na ciepło. I też jest bardzo mocną taśmą i też jest niedroga, bo to jest taśma zbrojona. Ona ma w środku takie nici, które naprawdę są wytrzymałe. No dobra, to by było tyle z kącika małego majsterkowicza. Jesteśmy właśnie w drodze do Hiszpanii. Aktualnie stoimy we Francji na parkingu. Jest straszny wiatr. Dodatkowe zasłony musiałem założyć, żeby nam tutaj tak tego ciepła tak szybko nie uciekało. Strasznie rzuca autem. To jest raz. I jeszcze jedna sprawa. Wentylator. Strasznie wieje przez niego.
Ale tutaj jest to samo. Ja muszę coś wymyśleć. Dobra. E, idę z Megi na spacer. Miejmy nadzieję, że wrócimy w pełnym składzie. Żeby nas tam nigdzie nie zwiało. Nie, Megi?
Dobrze, że wróciliśmy wszyscy.
Ojeny, ale kosa! Uh! Przypomina mi się zimowe vanlife'owanie. Słuchajcie, strasznie przez to wieje, dlatego e, postanowiłem odkręcić śruby, żeby wystawały gdzieś około pół centymetra z każdej strony. Tutaj mam sznurek. Tutaj włożymy jakiś koc albo bluza, może Megi ręcznik. I na czas spania zrobimy sobie o coś takiego. I będzie utrzymywało nam koc u góry. Szybkie rozwiązanie. Co mamy jeszcze lżejszego, Aga? Nic nie mam już?
Bieliznę, majtki możesz tam wtyknąć.
Nie, majtki nie przejdą. Już jest inaczej. O! Zobaczymy, czy to zadziała w ogóle.
Mam nadzieję, że to jest na moment, bo że to jest na chwilę, to jest doraźnie tylko.
Co jest? No tak, to jest szybki montaż, kochanie. Jak nagrzejemy, wszystko będzie w miarę uszczelnione.
No ale to musimy naprawdę zrobić jakiś patent z tą poduszką, tak jak mówiłeś.
Nie, no tak, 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 to się zrobi. Jakąś poduszkę, gąbkę taką, żeby była dosyć sztywna.
Na, na wymiar, no.
No i żeby tutaj po prostu ją wkładać. Jest.
Co lepiej?
Nie, no teraz to już nie wieje, nie?
Mhm. Mhm.
O kurczę.
Jakby oddychała. O, teraz zobacz.
O! Ożeż ty. Cholera, ale ją, nie, ją wypchnie w nocy, ją wypchnie.
No coś ty.
Ale jak co? Także tak nas Francja wita.
Dlatego co robimy? Uciekamy tam, gdzie ciepło. Jak najbliżej Hiszpanii.
Właśnie. Do Hiszpanii. Do Hiszpanii uciekamy.
Ale i un minuto. Zanim dojedziemy do Hiszpanii, jesteśmy wam winni wyjaśnienie. Musicie przecież wiedzieć, dlaczego tak szybko opuściliśmy Włochy. Po pierwsze, zła pogoda. Po drugie, Toskania bez lawendy nie jest wcale taka dolce vita. Włochy muszą poczekać do wiosny, kiedy znów wybuchną kolorem barw. Wtedy wrócimy. Po trzecie, obieramy kierunek Maroko, by przezimować. A Hiszpania jest na drodze w poszukiwaniu ciepła i słońca. Jedźcie z nami. Do zobaczenia.